Cześć, tutaj Agata.
I Michał.
Przed nami warsztaty robotyczne KoNaR-u.
Warsztaty robotyczne polegają na zapoznaniu ludzi, o co chodzi z szeroko pojętą robotyką i celem warsztatów jest przede wszystkim zbudowanie jakiegoś robota.
Powiedz nam, co to jest rezystor?
Rezystor to podstawowy element elektroniczny, służy do ograniczania przepływu prądu w obwodzie. On tak jakby stawia opór, żeby elektrony, które płyną, płynęły wolniej i układy nam się nie paliły w ten sposób.
Przychodzą tutaj ludzie, którzy nie mają bladego pojęcia na temat robotów, tego, jak to konstruować. Jak myślisz, jakie są ich szanse?
Szanse są na pewno duże, ponieważ wiem po sobie, bo też nic nie wiedziałem, więc każdy może się czegoś dowiedzieć, a tym bardziej teraz mamy tak fajnych, profesjonalnych nauczycieli z takim zapałem, że na pewno wszyscy się mogą dowiedzieć, jeżeli tylko chcą, bo jak powtarzała taka jedna pani docent tutaj u nas, studia to nauka własna, więc jeżeli ktoś chce, na pewno się uda.